Siemano! Regałowisko, będę w tym roku na pewno, bądźcie i wy! Siemano!
Będę w tym roku, postaram się.
Kocham tę imprezę, jestem tu co roku.
Bielawa Reggae Festiwal 2015, bang!
W tym roku na Regałowisku będzie kilka drobnych zmian. Przede wszystkim zmiany w scenach. Zostaje oczywiście duża scena główna, która jest specjalnie zaprojektowana na ten festiwal, na 2015. Pozostaje duża scena w namiocie sound systemowym. Trzecia scena jest to scena sound systemowa połączona z wywiadami, połączona z koncertami również zespołów, z taką trochę strefą relaksu. Tam żeśmy zaplanowali postawienie kilkunastu leżaków, na którym ludzie mogą odpoczywać, na której mogą spotykać się z artystami, zapytywać ich, jak i również pojawią się tam młode zespoły. Scena nazywać się będzie Media Tent Stage. Duża scena w tym roku oczywiście będzie specjalnie zaprojektowana. Aktualnie czekamy na wizualizację i jak tylko je dostaniemy, oczywiście opublikujemy, aby każdy mógł zobaczyć. Na pewno robi duże wrażenie i będzie miała elementy słońca, elementy gór. Więcej nie mogę zdradzić. W tym roku headlinerem festiwalu jest zespół Mystic in Roots. Jest to ikona praktycznie muzyki reggae. Oczywiście tutaj nie możemy porównywać z Bobem Marleyem, ale jest to bardzo, bardzo znany zespół, który można będzie zobaczyć właśnie w sierpniu w Bielawie. Pojawi się również Etana z Jamajki, pojawi się Rafael z bandem, pojawi się Jackson, pojawi się zespół Jack Acoustic na koncercie Unplugged. Jest to Jack Acoustic Duo dokładnie. Koncert Unplugged na rynku w Bielawie, czyli typowo akustycznie, gitarka, jeden mikrofon, tak żeby wrócić po prostu do korzeni, back to the roots, tak jak mówi muzyka reggae.
Zapraszam wszystkich serdecznie na 17. edycję Regałowiska, jak co roku w Bielawie. Ja oczywiście tam będę, tak jak co roku, bo stamtąd pochodzę. Do zobaczenia.
Zapraszam wszystkich, którzy przyjadą na kolejną edycję Regałowiska do Bielawy. Pole namiotowe czeka na Was jak zawsze. Jest to pole ogrodzone, pole chronione. Ochrona jest na najwyższym poziomie. Gwarantujemy Państwu dostęp do toalet, natryski oczywiście płatne 3 zł. Jeżeli chodzi o ceny, ceny są takie same jak w ubiegłym roku, a więc 5 zł od namiotu, bez względu na ilość dni, i 5 zł od osoby za każdy dzień pobytu. Na polu namiotowym będzie również dostępny mały sklepik, gdzie można będzie zrobić takie podstawowe zakupy typu jakiś napój, jakąś bułkę ewentualnie, jakąś zupkę.
Tudzież inne drobne rzeczy. Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszam wszystkich miłośników muzyki reggae na festiwal Regałowisko po raz 17 w Bielawie od 20 do 22 sierpnia bieżącego roku. Serdecznie zapraszam.
Zapraszam wszystkich fanów muzyki reggae do Bielawy na 17. edycję festiwalu Regałowisko. Jedno z największych wydarzeń muzycznych w naszym regionie odbędzie się od 20 do 22 sierpnia na terenie ośrodka wypoczynkowego Sudety. Jestem przekonany, że nowa formuła festiwalu przypadnie Wam do gustu i będziecie wspominać Bielawę bardzo pozytywnie. Do zobaczenia na Regałowisku.